Trolejbusy nie. Nie ma mowy nawet.
Weekendowe remonty, jak mawiał klasyk, oczywista oczywistość. Natomiast ten pierwszy problem, ten problem porusza, proponuje rozwiązania zintegrowany system miejskiego transportu publicznego, który pierwotnie miał kosztować 318 milionów, przy czym miasto miało partycypować w wysokości 47,7 miliona, natomiast 270 to fundusze unijne. Przy czym jest jeden problem finansowy, mianowicie firma Scott Wilson, która przeprowadzała audyt tego projektu, oceniła jego wartość na 520 do 600 milionów, a to oznacza, że przy utrzymaniu kwoty dofinansowania z funduszy unijnych miasto trzeba byłoby dodatkowo 200 milionów. I jak będzie realizowana, ponieważ tam w koncepcji tego zintegrowanego systemu transportu przewidywany był zakup m.in. trolejbusów, jak również rozwój sieci trolejbusowej. Generalnie przy przyjęciu zasady następującej: pewien szkielet to sieć trolejbusowa, natomiast trasy dojazdowe do tej sieci to komunikacja autobusowa. I nie chciałbym w tym momencie przesądzać konkretnych ulic, natomiast jedna uwaga, jedno zastrzeżenie, że rozwój sieci trakcyjnej, trolejbusowej musi spełniać wymogi XXI wieku, jeśli chodzi o technologię i jej organizację. Można